Cała filozofia biznesu i życia jest taka, że każdy ma porażki, każdy będzie miał porażki, tylko z tych porażek musimy wstać i iść dalej, wierzyć w siebie i że damy radę i że możemy dalej się rozwijać. Życzę wam sukcesów, bo każdy, kto tutaj przyjechał dzisiaj, jest zwycięzcą.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na drugiej Olimpiadzie Fundacji ERBUD Wspólne Wyzwania w Lubawie. W tym roku mamy aż 110 uczestników olimpiady.
3, 2, 1.
Sport to zdrowie, wszyscy to wiemy, nie tylko dla naszego ciała, ale i dla głowy. A głowa właśnie u dzieci, podopiecznych domów dziecka, wydzielają się endorfiny, hormony szczęścia, mogą sobie stawiać cele w sporcie, je realizować. Wszystko to, czego doświadczają w sporcie, mogą też zrealizować w normalnym, codziennym życiu. Pomaga to nam w codziennym życiu.
Do której klasy chodzicie?
Trzecia branżowa. Ja w szóstej klasie.
Siódma. Pierwsza branżowa.
A ja po maturze.
Chciałbym zaprosić także Krzysztofa Fechnera, człowiek, który przejechał całą Amerykę na rowerze.
Fundacja zaproponowała pobicie rekordu rowerowego. Słuchajcie, i 3 rowery, wynik jest łączony, kręcimy tam do tej 17. Zobaczymy, jaki będzie wynik.
Jak na razie idzie?
No, na razie mamy chyba około 100 kilometrów.
Czy chciał się poddać?
Słuchaj, chciałem się poddać codziennie. Codziennie nie miałem siły, bo dystans 430 kilometrów codziennie jest męczący. Do tego dochodziły, mówię, pustynie. Motywowałem się tym, że ktoś mi zaufał, że ktoś mi dał pieniądze, że po prostu ludzie mnie obserwują i naprawdę 70-60% to jest nasza głowa, nie? Nigdy nie wolno się poddawać.
Hot dog a la chef z cebulą albo bez.
Chcesz z cebulą?
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
Proszę bardzo. Tutaj jeszcze ciasteczko. Wielkie gratulacje, byliście wspaniali. Brawo, wielkie brawa jeszcze raz dla wszystkich.
Najwyższy stopień podium czeka na zwycięzców. Szybcy i wściekli!
Od wielu lat rokrocznie przeznaczaliśmy jakąś kwotę pieniędzy na to, by przygotować drobne upominki dla naszych partnerów biznesowych, dla naszych kontrahentów. W tym roku podjęliśmy inną decyzję. Postanowiliśmy wziąć udział w olimpiadzie organizowanej przez Fundację ERBUD i ufundować dla zwycięzców nagrodę. Z tej nagrody będą cieszyć się wychowankowie domów dziecka, osoby, którym, myślę, dużo bardziej potrzebne są środki pieniężne czy wsparcie od instytucji zewnętrznych.
Ja chciałabym wykorzystać trochę, że tak powiem, tą sytuację do podziękowania tutaj przede wszystkim pani prezes fundacji oraz pani Agnieszce Tkaczyk. W momencie, kiedy musiałam podjąć decyzję o pójściu na studia, to tutaj jednak fundacja bardzo mocno mi pomogła.
Wszystko sobie sama wywalczyłaś. Jestem dumna z ciebie, naprawdę wytrzymałaś.